Hejka widzowie, gram w Find the Markers i spróbuję zdobyć dzisiaj o tego, no, markera bardzo szalonego. Miałam kiedyś jakąś podpowiedź, zaraz sobie sprawdzę. Trzeba iść gdzieś na drzewie, na drzewa i tam będzie taka dziura, wpadnij, przejdź obbi i będziesz miała markera. O, tutaj jest jakaś taka mikro, maleńka, no, szczelina. O, udało się. Dobra, przechodzimy. Mm. Oj. Mm. To nie jest takie ciężkie na razie. Od samego początku? Dobra, sobie wyłączę tutaj przyspieszenie. Mm. Doskoczę tam? Ach. Nie! Jakby to przejść? Hmm. Dobra, powiem wam tak, to obby nie będzie jakieś zbytnio łatwe, skoro to jest poziom szalony. Ale dam radę, no nie? Udało się! Dobra. Zobaczmy, jakie to jest długie. No dobra, teraz mamy wejść na pla... Ja chciałam powiedzieć na plat... O, dobrze, że to jest checkpoint. Podpowiedzi jest, żeby prze... wejść na platformę i przeskakiwać, iść potem do przodu i... A, czyli skakanka, a potem mamy skręcić w prawo. Okej. Tutaj chyba nie możemy tego dotknąć. Ops. Coś takiego. Ach. I to koniec? U góry jest marker? Zobaczmy. Oj. Zawsze o tym zapominam. Um, zaraz sprawdzimy. To jeszcze trzeba przejść dalej? No dobra. Powolutku, żeby się tutaj... Żeby nie spaść. Chciałam powiedzieć brzydzej, ale... Dobra. Powiem wam tak. Jak spadnę, boję się, że będę musiała zaczynać od tamtego momentu. Więc no... Lepiej tutaj nie spadać. Szczerze, na razie mi bardzo dobrze idzie. Myślałam, że będzie gorzej. Spadłam tam chyba z pięć razy. O, i jeszcze jedno. W komentarzach piszcie, ile razy zginęłam. To przypnę wam serduszko.
Dobra. O, i napiszcie w komentarzach, mm, czy chcecie kontynuację Find the Markers, czy może jakieś inne gry w Roblox. I to koniec? Jeszcze? No dobra, no to biegniemy. Mm. Dobra. Takie pytanko też do was, widzów. Mm. Y, jak wam się podoba od jeden do dziesięciu mój look mal? Dobrze, wszyscy wiecie pewnie, że jestem fanką mm, następców, ale ocencie w komentarzach bliska. O nie, najgorsze co może być skakanka taka. A! O! O, dobra, tutaj już nas to nie zabije. Jest. Dobra, spokojnie, żeby nie spaść. Up. Okej, gdzie teraz? Gdzieś do przodu. I tam będziesz miała markera. Okej. A co to? To chyba jakaś pułapka. I mamy marker z żywicy drzewnej. Dobra, zapytajmy się go. Hi. What's up, be the additions? Mhm. A. No dobra. Więc kończymy odcineczek. Y, Powiedzcie mi, jak się wam podobał i czy mam zrobić kontynuację. Bajo, bajo! Pa!